Znajdź równanie prostej równoległej do danej prostej przechodzącej przez punkt A. Wiemy, że równanie prostej równoległej do podanej prostej zapewne będzie miało współczynnik kierunkowy równy minus 4, dlatego że współczynnik kierunkowy prostych, które są równoległe, musi być taki sam. Zatem przepiszmy sobie jeszcze raz wzór tej funkcji. Równoległa. To tak jak powiedzieliśmy, współczynnik kierunkowy pozostaje bez zmian i w wyrazie wolnym należy dopisać b. Ta funkcja musi przechodzić przez punkt A równy minus 7 i 0. Tutaj mamy współrzędną x oraz współrzędną y tego punktu. Następnie musicie podstawić te współrzędne x i y w to i w to miejsce. Zatem podstawiamy. Zamiast y 0, a zamiast x minus 7. Dzięki temu otrzymaliśmy równanie, w którym jedyną niewiadomą jest literka b. Musimy ją policzyć. Następnie z tym b, które policzycie, musicie wrócić w to miejsce i podstawić ten wynik pod literkę b. Zatem odpowiedź to y równa się minus 4x i zamiast b minus 28. Ponownie mamy znaleźć równanie prostej równoległej do prostej y równa się 1 trzecia x minus 5 przechodzącej przez punkt A minus 9 minus 2. Zatem przepiszmy jeszcze raz równanie tej prostej i zapiszmy prostą, która ma być równoległa. Zatem musi mieć ten sam współczynnik kierunkowy i tutaj plus b. Pamiętajcie, że bez względu na to, czy tutaj ta liczba jest na minusie, czy na plusie, czy ona jest dodatnia, czy ujemna, to my w tym miejscu zawsze piszemy plus b. Podstawiamy nasz punkt. Współrzędna x oraz współrzędna y, które musimy podstawić w to i w to miejsce. Minus 2 na y i obliczamy. Minus 2 plus 3, zatem b jest równe 1. I z tym wynikiem wracamy tutaj. Odpowiedź y równa się 1 trzecia x plus 1.